Witajcie kochani dwudziestego dziewiątego marca. Chciałbym Was zaprosić na minutę z kartami Lenormand. Dzisiaj również yy, tarot, dzisiaj tarot snów. Karty są potasowane, przełożone. Teraz weźmiemy pierwszą z brzegu. Jest to Król Mieczy. Hmm. Król Mieczy, on nam tak wskazuje na to, aby dzisiaj, w dzisiejszych działaniach mm, kierować się intuicją i swoją mądrością. Chodzi o to, że Król Mieczy jest taki nie do pokonania. On jest taki twardy. To on stanowi prawo, to on co powie, to tak będzie. Nie pozwala też, aby osoby drugie, trzecie za niego decydowały albo za niego cokolwiek robiły. To taka karta, która właśnie mówi, żeby dzisiaj właśnie wykorzystywać swoją mądrość, swoją wiedzę, swoje umiejętności w takich czynnościach codziennych, jak i też czynnościach takich zawodowych, służbowych, w pracy. Generalnie Król Mieczy, on taką dobrą energetycznie kartą jest. Także moi drodzy, warto na to zwrócić uwagę. Warto kierować się intuicją dzisiaj, tak jak już wspomniałem wcześniej. Yy, tak, tak, dokładnie tak. Król Mieczy też yy, potrafi zjednać sobie ludzi. Zjednać sobie ludzi. Yy, ma ten urok osobisty, który warto, aby też wykorzystywać. Yy, on wskazuje na nasz urok osobisty i, i mówi, aby właśnie ten urok osobisty wykorzystywać do, do swoich zadań, do, w dniu codziennym i zawodowym. Moi drodzy, ja ze swojej strony życzę Wam cudownej energii na, na środę, pozytywnych ludzi na Waszej drodze, no i konieczności wybierania tych tylko dobrych de- decyzji.